Ponad 100 osób wzięło udział w pierwszym biegu oraz marszu NordicWalking zorganizowanym pod nazwą Policz się z cukrzycą. Imprezy odbywały się w ramach finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Łącznie w obu imprezach udział wzięło 105 osób, 95 w biegach i 10 w marszu. Do mety najszybciej dobiegli wśród kobiet pierwsze miejsce Małgorzata Siębida, drugie Anna Guściora, trzecie Monika Bożek-Rychlak. Najlepsi wśród mężczyzn pierwsze miejsce Łukasz Sabat, drugie Robert Fila, trzecie Edward Sudoł. Najmłodszym zawodnikiem był 5-letni Paweł Żółtek, najstarsi zawodnicy to Sylwia Zielińska 78 lat i Adam Szymański 66 lat. Bieg oraz marsz NordicWalking pod tytułem Policz się z cukrzycą zorganizował Miejski Sztab WOŚP oraz Stalowowolski Klub Biegacza przy wsparciu lokalnych sponsorów. Do udziału zaproszeni byli wszyscy bez względu na wiek. Celem było wsparcie akcji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, która od lat pomaga osobom chorym na cukrzycę, wyposażając m.in. kobiety w ciąży w pompy insulinowe. I właśnie na ten cel został przeznaczony cały dochód. Bieg odbył się na dystansie 3 km, marsz 1 km. Trasa przebiegała alejkami naszego parku miejskiego przy Państwowej Szkole Muzycznej. W szkole znajdowało się biuro zawodów. Dodatkową atrakcją biegu była rozgrzewka poprowadzona przez mistrza świata Stanisława Łańcuckiego. Poza tym przedstawiciele Stowarzyszenia Diabetyków ze Stalowej Woli udzielali odpowiedzi na pytania związane z cukrzycą. Badali poziom cukru we krwi, a wolontariusze ze Stowarzyszenia Grupa Inicjatyw Twórczych malowała twarze chętnym dzieciom i dorosłym. Było też stoisko z gorącą kawą, herbatą oraz napojami pełnymi zdrowia. Uczestnicy biegu lub marszu otrzymali pamiątkowe, niepowtarzalne koszulki, a także pamiątkowy medal.